Przed nami mecz z Danią, taki generalny sprawdzian przed czekającymi nas meczami eliminacyjnymi w pierwszej kolejności z Czarnogórą i z San Marino. Traktujemy bardzo poważnie, zresztą nigdy nie było tak, że podchodziliśmy swobodnie do meczów. Rywalizację z Duńczykami. Wiemy, że Duńczycy też mieli swoje problemy w eliminacjach. Na pewno czeka nas zacięty, twardy mecz i na taki mecz się przygotowujemy. Pomysły były, może nie różne, ale przynajmniej jeden, nawet nad zmianą systemu gry, natomiast dyskutujemy z zawodnikami. Akurat w klubie u Kamila też zmieniają system gry i możecie podyskutować, ile trwa zmiana systemu gry drużyny. Widzimy, że być może byłoby to konieczne, tylko potrzeba by przynajmniej 2-3 tygodnie, aby popracować solidnie nad czymś takim.
No ja myślę, że tutaj trener powiedział całą prawdę, bo tak naprawdę w ciągu, no nie wiem, dwóch, trzech treningów, czy nawet tygodnia, gdzie to zgrupowanie ma 10 dni, no ciężko jest wypracować, powiedzmy, dość dobrze pewien system gry, w którym no gdzieś no nie wszyscy zawodnicy grają nawet w klubach.
My pokazaliśmy jesienią młodych zawodników, Milik, Wszołek, którzy no niestety wyjechali w tej chwili, wcześniej wyjechał Milik, nie grają i to jest powód do zmartwień. Myślę, że jeżeli Milik, Wszołek, Wolski zaczną grać, no to będziemy wszyscy mieli poważnych kandydatów do gry w reprezentacji.